Mało tańcujecie na scenie.
Nie, muzyka jest ciężka, dlatego wszystko musi być tak zdołowane. To nie jest tak hop, hop, hop. To nie jest jakiś set tam hop, sa, sa, sa.
W Jeleśni nie jesteście pierwszy raz, jak się wam podoba dzisiaj?
Nie pierwszy raz, po dwudziestu lat pierwszy raz, bo w ogóle całą muzykę folkową zapoczątkowaliśmy my. W Jeleśni Milówce w Górce to była po prostu masakra. Teraz sobie przypominamy, jesteśmy normalnie wzruszeni. Coś pięknego. Jeszcze wrócimy, będzie sakramencko, yo!
E, oprócz waszych sukcesów muzycznych, między innymi wasza złota płyta, macie też sukcesy oscypkowe. E, najwie- rekord oscypkowy należy do was.
Tak, re rekord oscypkowy na Oscypek Fest w Żywcu, robimy taką imprezę, promujemy utwór Nasze Oscypki, które sami wymyślili. I w ogóle złota płyta, wszystko się kręci wokół rock'n'rolla, wszystko muzyka, yo!
Dalej jest moda na folkową muzykę?
Moda teraz dopiero przychodzi, zobaczycie, co zaraz będzie. A!
Co szykujecie?
Pożyjemy, zobaczymy.
<laughs> Generalnie sporo ludzi na was dzisiaj tutaj przyszło na wasz występ. Co chcielibyście im przekazać?
Wszystko, kochamy was, kochani, słuchajcie folka, wszystko jest piękne, Naso góralsko siła jest, hej!
<laughs> Wszystkiego dobrego, powodzenia.